Nie wiem, to te robią u mnie na moim kanale, czy jak?
Co?
Jak ja to kurwa zrobić? Bo nie wiem. Żeby to pokazywało się na moim YouTube.
No jak naciskasz YouTube i się logujesz po prostu.
Ale na PS-ie, co nie?
No, tak.
Czekaj. Jak to się kurwa wyłącza to gówno? Tą transmisję. Jak się... Ja chcę ją zakończyć. To jak? Jak się...
Zacząłeś już? Włączyłeś transmisję, czy co?
No, a jak to wyłączyć?
<laughs> Zalogowałeś się? Czy nie?
Nie, ja chcę to najpierw wyłączyć, jak?
Ale co ci pisze?
Wchodzę w tę transmisję i chcę to wyłączyć. Jak to wyłączyć?
No,